Siedemnasta edycja Ogólnopolskiej Wystawy Królików Rasowych Drobiu Ozdobnego i Gołębi w Wieluniu znów ustanowiła nowy rekord. W hali wystawienniczej, czyli Wieluńskiej Hali Sportowej, pojawiło się prawie półtora tysiąca puchatych piękności. Przywiozło je do naszego miasta grono stu dziewięćdziesięciu jeden wystawców.
Jest prezentowanych tysiąc czterysta sześćdziesiąt dziewięć królików. To jest kolejny rekord. W tej edycji nasz rekord w grudniu pobili hodowcy ze Świętokrzyskiego Związku w Kielcach, ale my nie daliśmy się, wyprzedziliśmy ich znowu o dwieście królików. Do Wielunia przyjechało sto dziewięćdziesiąt jeden wystawców z całego kraju, z każdego województwa, od Zakopanego po Gdańsk. Również mamy, gościmy w tym roku hodowców po raz pierwszy z Łotwy, z Litwy i ze Słowacji.
Żywa ekspozycja rozgościła się w Wieluniu w sumie na trzy dni. Tradycyjnie już pierwszy dzień należy do ekspertów. Grono międzynarodowych sędziów, między innymi z Niemiec, Czech i Słowacji, musi ocenić każdego królika. Wymagania są wysokie, ale wysoki jest również prestiż wystawy, która niewątpliwie rozsławia nasze miasto nie tylko w króliczej branży.
Wieluński Związek bierze udział w różnych wystawach organizowanych w kraju i za granicą. Nawiązujemy kontakty i zapraszamy nowych hodowców, którzy znają naszą wystawę już przez tyle lat i bardzo chętnie chcą do Wielunia przyjechać. Jeżeli chodzi o rasy, to hodowczyni z Łotwy przywiozła po raz pierwszy do Wielunia królika wielki srebrzysty niemiecki.
Co to jest za rasa?
To jest rasa średnia do pięciu kilogramów.
I to jest ta nowość, tak?
Tak, to jest ta nowość, co nigdy w Wieluniu nie była prezentowana.
Przez siedemnaście edycji tej ważnej wystawy stacji T V K udało się porozmawiać z dość pokaźną liczbą wystawców. Okazuje się, że hodowlą królików można zajmować się już praktycznie od dziecka. Coraz młodsi wystawcy w hodowli królików widzą nie tylko biznes, ale też realizację swojej pasji, jaką niewątpliwie jest miłość do królików. To prawda, te zwierzaki trzeba po prostu uwielbiać, inaczej się nie da, a są rzeczywiście przepiękne.
Mieszkam na wsi, to od, od najmłodszych lat w domu były króliki, a teraz e, dzięki e, internetowi w dużym stopniu e, nawiązałem kontakt z wieloma hodowcami z Polski, z Europy. No i jakoś tak się w to wtajemniczyłem, że po prostu no, no bawię się w to. Staram się jeździć e, w dużym stopniu e, za granicę. Brałem udział w europejskiej wystawie w Danii e, w tym roku. Udało mi się zdobyć e, wyróżnienie, kolekcja trzysta osiemdziesiąt cztery punkty. No, jestem z tego bardzo zadowolony, jedno z moich e, takich no, już lepszych osiągnięć. No i w, na Słowacji jestem e, zarejestrowany w klubie e, Srokacza. E, bardzo, bardzo fajnie e, jest po prostu no, prezentować tam swoje króliki, żeby po prostu e, pokazać e, Porównać nasze polskie króliki z królikami z zagranicy.
Impreza cieszy się tak dużym powodzeniem wśród hodowców, że jej główny organizator będzie musiał pomyśleć o ograniczeniach co do liczby wystawianych na wystawie okazów, no chyba że znajdzie się nowe, jeszcze większe pomieszczenie, gdzie będzie można prezentować te puchate piękności. Takiego miejsca pod dachem jednak już w Wieluniu nie ma, ale może być inne. Jakie?
Znowu musimy wprowadzić limit zgłoszeń, że tylko każdy hodowca będzie mógł zgłosić osiem królików lub nawet cztery, jeżeli będziemy mieli bardzo dużo wystawców, bo wolimy mieć tą samą ilość królików, a więcej wystawców. Gdyby władze miasta zakupiły taki ogromny namiot, mógłby być wykorzystany przez cały rok na inne cele, różne imprezy, można by go było ustawić na targowisku, mielibyśmy dużo parkingów, nie byłoby by problemu, wszystko by się rozwijało. Może kiedyś się to uda zrobić, bo dobrze by było nie marnować takiej szansy siedemnastu lat naszej pracy, że wypromowaliśmy to na największy związek w Polsce i na największą wystawę.
I na razie tyle, po więcej zapraszamy już do tematu tygodnia, tam dłuższa relacja z siedemnastej edycji Ogólnopolskiej Wystawy Królików Rasowych, Drobiu Ozdobnego i Gołębi.